Hejka kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie taki spontaniczny i zupełnie nie przewidywałam, że taki będzie, bo planuję, słuchajcie, pomalować sobie włosy na różowo. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Za chwilkę Wam pokażę, jaką farbą i stanę w troszeczkę lepszym świetle. Po prostu tu postawiłam aparat, żeby powiedzieć dwa słowa przed całym, że tak powiem, całym tym wydarzeniem. Jak wiecie, ja mam kolor włosów, o, teraz dobrze widać, taki a la blond, tutaj troszkę brąz, bo odrosty, wiecie, o co chodzi. W każdym razie postanowiłam, że pomaluję sobie włosy na różowo. Z racji tego, że mamy 2021 rok i taki, wiecie, trochę szalony, szalony okres ostatnio był i postanowiłam, że zrobię taki jeden punkt zaczepienia, taki zawrotny na mojej głowie i będą to właśnie włosy w takim kolorze. Zobaczymy, czy w ogóle mi złapie ten kolor, bo jestem ciekawa. Jest to kolor zmywalny, do 8 chyba do 8 myć i zobaczymy, czy w ogóle na moje włosy to w ogóle cokolwiek podziała, ale o tym się przekonacie. Ja Wam już pokazuję, jaka to jest farba, pokazuję Wam w świetle takim jaśniejszym, ukazującym moje włosy, jaki kolor mam aktualnie i no oczywiście będziecie mi towarzyszyć w malowaniu tych włosów, a jutro za dnia, no wiadomo, zanim te włosy mi wyschną i tak dalej, i tak dalej, to już jest ciemno oczywiście, bo się robi o 15 ciemno. To jutro Wam pokażę, jak one wyglądają następnego dnia, już pomalowane i czy w ogóle widać efekt. O co Was od razu poproszę, żebyście mi napisali w komentarzu, czy widzicie efekt, czy nie. I co, pokażę Wam teraz, jaki mam aktualny kolor. Więc tak, kochani, ja sobie teraz stanęłam przy balkonowych drzwiach, gdzie wydaje mi się, że jest najlepsze światło. Tak mi się wydaje i tak chyba jest. I jak widzicie, mój kolor włosów wygląda w ten sposób. Tu od góry to w ogóle mam straszne odrosty. Tutaj miałam wcześniej taki ala balejaż, jeszcze przed ciążą, wiadomo, wciąż nie malowałam. Wiem, że można, ale ja nie malowałam w ciąży włosów. I tak stwierdziłam, że coś trzeba zmienić. Jestem pewna, że tu na końcach na pewno mi złapie, natomiast nie wiem, co będzie stąd. Najwyżej zrobi mi się taki ala obraz ombre, zobaczymy. A farbę, którą użyję, jest to farba ze Schwarzkopfa. I ostatnio ją zauważyłam w Rossmannie i to jest taki właśnie różowy, nawet taki troszkę w fiolecik wpadający. I jestem ciekawa, czy uda mi się podłapać ten kolor. Kolor, który to jest, to jest Rose Gold, także taki złoty róż. No zobaczymy, zobaczymy. I jestem ciekawa, tak jak mówiłam, on jest do 8 myć.
Jeżeli by mi podłapał, jeżeli by mi się spodobał ten kolor, to może bym sobie pomalowała nawet na stałe, bo chciałabym po prostu jakąś zmianę wprowadzić. Tak jak Wam wspomniałam wcześniej, ja w trakcie ciąży nie malowałam się, wiem, że można, ale nie potrzebowałam tego, natomiast teraz potrzebuję troszkę zmian, nie wiem, chyba z racji tego, że przyszedł nowy rok, że ja mam taką chęć zmiany czegoś w swoim życiu, to po prostu zaczniemy od włosów, nie będę ich ścinać. Oczywiście jak będę malować włosy, to pokażę Wam, jaką mam długość tych włosów. Tutaj możecie zaobserwować, jak wyglądają moje włosy, jakiego są koloru. Tak jak Wam mówiłam, odrosty są takie brązowe, natomiast końcówki są koloru takiego blond. Nie wiem, czy coś zobaczyliście, ale chyba zobaczyliście. W każdym razie przenosimy się do łazienki. Ja maluję włosy i się pokazuję Wam już w włosach pomalowanych farbką. Trzymajcie kciuki! Dobra, moi kochani, ja właśnie umyłam włosy, bo na ulotce było napisane, żeby umyć i wysuszyć włosy, także ja sobie trochę je podsuszę i dopiero na wilgotne włosy nakładamy ten krem koloryzujący. Ale słuchajcie, co ja się zdziwiłam. W opakowaniu, tutaj na kibelku sobie położyłam, w opakowaniu miały być rękawiczki, krem koloryzujący i odżywka, natomiast, i ulotka informacyjna, natomiast w moim opakowaniu nie było rękawiczek. Na szczęście z racji tego, że no, rękawiczki to teraz jest towar, który każdy ma w domu, to wzięłam z szafki po prostu swoje, ale się zdziwiłam, że w opakowaniu nie było rękawiczek. W każdym razie ja czekam, aż mi się podsuszą włosy. No, oczywiście zmienię ten sweterek, bo szkoda by mi było, gdybym go zachlapała. No i też oczywiście w ulotce jest wspomniane, żeby założyć najlepiej jakiś stary ręcznik, bo jak chlapnie wam tą farbą, no to krzyżyk na drogę. Więc co, ja sobie suszę włosy i czekamy na dalszy efekt. W tle możecie słyszeć pranie, także nie przejmujcie się, to pralka tak głośno chodzi. Okej, także poczekamy, myślę, tak koło godziny, bo generalnie mi włosy schną około 3 godzin. I tylko zastanawiam się, czy ta jedna tubka mi starczy, bo tam było napisane też, że jeżeli chce się na całą długość włosów, to dwie tubki potrzebne są. Natomiast jeżeli pasemka albo ombre, no to jedna wystarczy. Jestem ciekawa. Zacznę po prostu, wiecie co, od końcówek sobie farbować i wzdłuż góry ile mi starczy, tyle mi starczy, bo i tak na górze mi pewnie słabo by złapało. Dlatego, że na górze mam jednak taki lekki brąz, a końcówki mam jaśniejsze, więc na końcówkach na pewno mi złapie, znaczy taką mam nadzieję. Oczywiście zobaczycie efekt, ale efekt już podejrzewam, że nagram Wam jutro, natomiast samo nakładanie farby na pewno, farby, w sensie kremu, bo to jest krem, oczywiście Wam nagram, także musimy chwilkę poczekać, aż mi się podsuszą włosy.
Dobra, ja się przebrałam w jakieś tam inne ciuchy, których mniej mi szkoda i słuchajcie, obwiązałam się taką szmatą, żeby ją potem, wiecie, wyrzucić. Obsuszyłam sobie trochę włosy i stwierdziłam, że słuchajcie, będę dawała ten róż tylko właśnie na końcach, nie dotykając skóry głowy, dlatego że to chemia i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę też tak, wiecie, przesadzać z tym wszystkim. Damy od dołu, tym bardziej, że tak jak Wam wspominałam, ja myślę, że na górze i tak by mi nie złapało, a tutaj z racji tego, że mam rozjaśniane na dole, to myślę, że spokojnie złapię. Także co, nakładam rękawiczki i nakładamy. Trzymamy tam od 2 do 15 minut jest napisane. Jest napisane, że jeżeli chcemy mocniejszy kolor uzyskać, to trzymamy to pół godziny. Ja myślę, że będę trzymała około 20 minut maksymalnie. Później musimy spłukać do momentu, aż przestanie, że tak powiem, lecieć różowa woda. No i jutro pokażę Wam efekt, jak już całkowicie wyschną mi włosy, bo włosy mi schną 3 godziny, także dzisiaj już raczej tego efektu Wam nie pokażę, bo w łazience też nie widać tak mocno tych włosów, a wolę Wam pokazać przy świetle dziennym, wiecie o co chodzi. Dobra, w każdym razie nakładamy krem, boję się, boję się. Sobie tutaj. Opa. I słuchajcie, nakładamy rękawiczki. Powiem Wam, że trochę się stresuję, ale myślę, że szybko pójdzie, bo to tylko na końcówki będę nakładać, więc bez szaleństw. Później jak mi oczywiście, jak spłuczę ten krem, to nakładamy tą odżywkę, którą również później spłukujemy, więc dzisiaj będzie trochę zamieszania, słuchajcie. Pokazuję Wam, to wygląda w ten sposób. Jezu, żeby to ostrość jeszcze złapało. O. Niestety muszę to robić w łazience, dlatego że raz, że no, to jest jednak chemia. Ojejku, nakładam. A dwa, że wiecie, nie chcę, żeby Teo malutka wdychała, więc dlatego zamknęłam się w łazience. Ona sobie teraz śpi w pokoju, więc no zobaczymy. Jezu, boję się. Myślę, że mi to pójdzie bardzo szybko, bo to ma konsystencję takiego musu, więc bardzo fajnie się wchłania, znaczy wchłania. Bardzo łatwo się rozprowadza, ale zobaczymy, co to wyjdzie. Tak jak Wam wspomniałam. Czekajcie, może to pasmami powinnam, bo tak latam, latam. O, tak o zrobimy. Tak jak Wam wspomniałam, nie będę dawała tego przy nasadzie głowy. W sensie, o tu wiecie, nie będzie to mi dotykało głowy. Bo i po co? Po co się całkiem już, że tak powiem, obtruwać? Śpieszę się jak tylko mogę, bo jestem sama z Laurą. Jak mi się obudzi, to będzie wtedy masakra.
Dobra, ja już zdążyłam wyciągnąć pranie. To jeszcze mi się urobi, ale ja nie widzę, żeby to się, wiecie co, żeby to się jakoś różowe robiło, więc nie wiem, zostało jeszcze 5 minut, bo minęło 10, chcę trzymać to 15 jednak, bo było napisane do 2 do 15, a 30 jak chcemy mieć mega intensywny ten róż. To myślę, że po 15 minutach już na takim blondzie, co ja tutaj miałam, to powinno cokolwiek być widać, więc poczekam 15 minut, więc zostało 5 minut, posiedzę tutaj. Tak jak Wam wspomniałam, nigdzie się nie ruszam, żeby tutaj, wiecie, tej chemii nie roznosić po mieszkaniu. No i zobaczymy. Dobra, kochani, umyłam włosy, nałożyłam sobie tą odżywkę, która miała być 2 minuty na włosach, spłukałam ją i czekamy na efekt. Teraz muszą włosy totalnie mi wyschnąć, więc 3 godziny, tak jak Wam wspominałam, już chyba 3 razy, więc pokażę Wam się już jutro, bo zanim mi wyschną, to na pewno już nie będzie dobrego słońca, żeby Wam pokazać to w świetle dziennym, więc jutro po prostu Wam za dnia pokażę. Ale co już zobaczyłam, to to, że szczerze, myślę, że to będzie klapa, bo jak spłukiwałam ten krem koloryzujący, to ja w ogóle nie widziałam, żeby w ogóle nawet troszeczkę były zabarwione na różowo te włosy, więc myślę, że to będzie kaszana, kicha i nie wypał totalny. No ale jeszcze zostawiam szansę tym włosom, zobaczymy jutro, także odezwę się do Was w dniu jutrzejszym, czekajcie cierpliwie i zobaczymy, czy to bubel, czy nie bubel, chociaż na ten moment stawiam, że to bubel. Hejka kochani, witam się z Wami kolejnego dnia i jak widzicie, zero różu i zero widocznego, żeby w ogóle cokolwiek było robione. Słuchajcie, poczekajcie, jeszcze Wam się odwrócę i Wam pokażę dokładnie, jak to wygląda. Także moi kochani, mój kolor włosów, czekajcie, o, wygląda w ten sposób. Także jak widzicie, ten kolor, który był przed malowaniem, jest i po malowaniu zero w ogóle jakiegokolwiek. Bo nawet, żeby to, nawet niekoniecznie, że różowa, ale żeby to jakaś poświata jakaś była różowa, nic, kompletnie nic. Czekajcie, bo teraz jestem ta niebieska. Powiem Wam szczerze, że jestem bardzo zawiedziona i powiem Wam jeszcze, że te włosy tak śmierdzą, po prostu to jest taki smród, nie dość, że to koloru nie dało, to teraz mam śmierdzące włosy, zaraz idę je drugi raz w ogóle myć szamponem, bo po prostu ten smród jest bardzo taki charakterystyczny, wiecie, jak się farbuje włosy.
No i żeby jeszcze chociaż jakieś efekty były, a tu zero, nic, nie wiem, czy coś ja zrobiłam źle, czy o co chodzi, ale powiem wam, że no te końcówki to powinno bankowo mi złapać, no bo one są jasne. Bo tu to tak jak wam mówiłam, nawet tutaj nie malowałam, zacznijmy od tego i z tego bardzo, bardzo się cieszę, że nie malowałam w ogóle przy nasadzie, bo jak to nic, za przeproszeniem, G dało, to przynajmniej sobie, wiecie, tutaj skóry głowy nie dotykałam tym badziewiem. Powiem wam, że oceniam 0 na 10, w ogóle badziew, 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 może na urodziny swoje wybiorę się do fryzjera, to wtedy może damy jakąś poświatę różową. Już kiedyś tak miałam, że te końcówki miałam takie różowe. Jak oglądacie mnie, to na pewno kojarzycie. Powiem wam, że masakra, nie polecam, badziew, śmierdzące włosy mam teraz. Nic mi nie pofarbowało, nic mi nie dało, stosowałam się do wskazówek, które były w ulotce, nic dodatkowo jeszcze nie miałam rękawiczek. Ja tą farbę zamawiałam online, więc nie miałam, wiecie, jej możliwości sprawdzić w sklepie, czy jest wszystko, że tak powiem, w komplecie. A też powiem wam szczerze, że jej nie otwierałam <laughs> później przez dłuższy czas, no i miałam rękawiczki, to już dobra, pal go licho z tymi rękawiczkami, zobaczcie, co za badziew w ogóle. Badziew, bubel, nie wiem jak to nazwać, w ogóle nic, żeby chociaż odrobinkę, nic mi nie dało. Także moi kochani, bubel, ja się z wami żegnam, nie polecam, do widzenia, trzymajcie się, pa!